Siema ludzie, Michał z tej strony. Witam z Dublina i pozdrawiam serdecznie. Od razu muszę wtrącić, że mamy lipiec i naprawdę zazdroszczę Wam pogody w Polsce. Ja wiem, że jest nieziemsko, wręcz upalnie, ale w Dublinie o dziewiątej rano w tej chwili mam trzynaście stopni, gdzie w Polsce jest około trzydziestu, tak więc naprawdę zazdraszczam. A wracając do tematów kulinarii, zapraszam dziś na frittatę, bądź zwo, nazywając to inaczej, hiszpański omlet. Takie ziemniaki z warzywami, z boczkiem, zapiekane na patelni, zalane jajkiem roztrzepanym ze śmietaną. Bardzo fajna rzecz, wcale nie trudna do zrobienia i naprawdę godna polecenia, według mnie oczywiście. Oczywiście nie jadłem nigdy nic takiego w Polsce, poznałem to tutaj w Irlandii, w Dublinie, w robocie dokładnie. Robię to dość często w robocie, dlatego postanowiłem podzielić się przepisem. Zapraszam na film, jeżeli się temat spodoba, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję i lecimy z tematem. Zaczynam od ugotowania sobie ziemniaków w całości. Yy, oryginalna wersja frittaty mówi o ziemniakach w plasterki krojonych i smażonych na oleju, ale ja robię to po swojemu, więc najpierw gotuję sobie ziemniaki, po czym, yy, kiedy ziemniaki się gotują, kroję warzywa. Yy, dwie cebule, w moim przypadku szalotki, jedna średnia cukinia, dwie papryki. Od tego zaczynam. Ziemniaki się gotują. Kroję sobie najpierw cebulę. Oczywiście nie ma to yy, większego znaczenia, jak ją pokroicie. To wszystko będzie później, yy, później, czyli za chwilę, po prostu yy, podsmażane na patelni. Mniej więcej yy, ja to kroję w taką, yy, w taką, na, na, na taką grubość, a nie inną. Cukinię oczywiście odcinam te skrajne końcówki. Kroję na pół wzdłuż i kroję w takie półplasterki, około pół centymetra grube, mniej więcej, pi razy drzwi. Tak jak mówię, nie ma to większego znaczenia, możecie to pokroić nawet w trzy centymetrowe kostki i, i to się też usmaży. Ja to kroję w takie, a nie inne. I tak samo paprykę, no oczywiście wyciągnie, wyciągam gniazda nasienne i, i kroję sobie wzdłuż w takie paseczki, też około pół, pół centymetra do centymetra grubości.
Coś mniej więcej w ten deseń. Takie coś mi w zupełności wystarczy. Do tego w moim przypadku wskakuje boczek. Boczek parzony. Oczywiście kupny. No, jestem w Irlandii, nie mam, znaczy mam dostęp do takich polskich specjałów, takich swojskich, ale ile w tym swojskowości, to raczej nie wiem. Ogólnie kupny, paczkowany boczek, który kroję w takie paseczki. Mniej więcej coś, coś takiego. I do tego garstka koperku. Uwielbiam koperek, więc używam go prawie że do wszystkiego. Znaczy no, powiedzmy, że do wszystkiego, ale bardzo często ogólnie. Koperek posiekany. Ziemniaki ugotowane, wystudzone. Teraz kroję sobie ziemniaki w plasterki nie za cienkie, żeby mi nie, nie popękały, żeby się nie pokruszyły ogólnie, dlatego staram się w takie, w takie grubsze. Tak jak mówię, oryginalna wersja frittaty mówi o ziemniakach krojonych na surowo w plasterki i smażonych na oleju. Ja w domu nie używam raczej głębokiego oleju, nie robię nic na głębokim oleju, dlatego robię to w taki, a nie inny sposób. Ziemniaki ugotowane, wystudzone, pokrojone wskakują do miski. Delikatnie, tak jak mówiłem, żeby się nie, nie rozwaliły. I teraz tak, na patelnię, łoka, woka, co tam kto ma. Wrzucam troszeczkę oliwy z oliwek i na to wskakuje w pierwszej kolejności boczek, który delikatnie obsmażam. Oczywiście yy, co chwilę to mieszam, tego nie, nie trzeba chyba dodawać. Kilka minut obsmażam to. Chodzi mi tylko, żeby on był tylko delikatnie obsmażony, nie, nie żeby był spalony albo żeby zrobione były skwarki czy coś w ten desen, nic w tym stylu. Delikatnie obsmażony. Mniej więcej coś takiego. I teraz do tego wskakuje najpierw cebulka, czy tam w moim przypadku szalotka. Ponownie delikatnie to obsmażam. Cebulkę, szalotkę z boczkiem. Kiedy cebula już troszeczkę się podsmaży, Wskakuje do tego moja papryka. Robię to w takiej kolejności, no nie wiem, ci co gotują to na pewno wiedzą, że cukinię wrzucam na końcu, bo cukinia jest bardzo delikatna, chwila, moment i, i jest gotowa. Dlatego najpierw smażę boczek z cebulą, podsmażam delikatnie, później wrzucam paprykę i dopiero jak już yy, papryka jest delikatnie, delikatnie zmiękła, to dopiero wtedy wrzucam cukinię, bo cukinia potrzebuje dosłownie chwilę, yy, żeby zmięknąć, żeby, żeby się obsmażyć. Pamiętajcie, że to jeszcze będzie w piekarniku, więc to jeszcze wszystko dojdzie. To ma być takie al dente, że tak to nazwę. Tutaj już widać, że już zaczyna się to, zaczyna to przybierać wygląd taki, jaki bym chciał. Ogólnie ma to być podsmażone, ale nie spalone. Coś w ten deseń. I teraz te warzywa przerzucam do moich ziemniaków. Nawet nie czekam, aż wystygną. O tyle, o ile powiedzmy. Kiedy yy, ostygną na tyle, żeby mógł wsadzić tam rękę, po prostu mieszam je z moimi ziemniakami, oczywiście delikatnie. I to mam na razie gotowe. Przechodzę do jajek. Na tą ilość, którą ja robię, siedem jajek, które muszę, muszę oczywiście roztrzepać, rozkłócić. Zależnie od regionu różnie się to, różnie się to mówi. Roztrzepuję sobie siedem jajek, oczywiście dodaję soli, pieprzu, kto ile woli oczywiście. Pamiętajcie, że boczek jest słony, więc ostrożnie z solą. Mieszam to wszystko. I teraz do tego wskakuje śmietanka. Słodka, trzydziestoprocentowa śmietanka. Dosłownie około sto mililitrów, nie więcej. Mieszam to z jajkiem. Dokładnie, żeby wszystko było wymieszane. Do mojej jajecznej mikstury teraz wskakuje koperek, który też oczywiście muszę z jajkami wymieszać. Tak to wygląda.
I to teraz wlewam do moich ziemniaków. Oczywiście są różne y, sztuki robienia frita-, fritaty. Ja czasami robiłem w pracy tak, że wyrzucałem y, te ziemniaki z warzywami na patelnię i zalewałem tym jajkiem. Teraz robię tak, bo jest ogólnie dużo prościej, dużo wygodniej. Zalewam sobie te, te warzywa z ziemniakami tym jajkiem, mieszam to dokładnie w misce i dopiero teraz będę przechodził do patelni. Stara, bardzo zużyta patelnia, ale jedyna, która się sprawdza, bo ma silikonową rączkę i nadaje się do włożenia do piekarnika. Wszystkie inne, które mam, mają metalowe albo plastikowe rączki, ale są albo za długie, albo za duże, albo po prostu nie chcę, żeby się plastik spalił. Ogólnie stara, ale, ale praktyczna. Wysmaru-, smaruję sobie ją y, oliwą dokładnie. Podgrzewam, żeby się mocno, porządnie rozgrzała. I teraz na to wylewam moją miksturę z ziemniaków, warzyw i jajek. I to można by było już w takim stanie wsadzić do piekarnika i po prostu zapiec, ale ja to jeszcze delikatnie za pomocą łyżki takiej drewnianej, jak widzicie, mieszam, żeby, żeby mi się to nie przykleiło do spodu, chociaż efekt końcowy był taki, że i tak się przykleiło. Ogólnie, żeby się troszeczkę wymieszało to i ścięło, zaczęło przynajmniej ścinać. I na takim etapie dodaję jeszcze na górę kilka pokrojonych takich w ćwiartki pomidorków koktajlowych i jedną mozzarellę, którą rozdrabniam rękoma, rękoma, dłońmi, palcyma, zwał jak zwał. Rozdrabniam sobie na, na wierzch mojej fritaty i to mam gotowe. To wskakuje teraz do piekarnika. Dosłownie na pół godziny, sto sześćdziesiąt stopni pół godziny. W zależności jak duże to robicie, w tym musicie kontrolować czas. Ogólnie tak jak przy każdym jednym cieście, wbijacie patyk, jeżeli widzicie, że nic się nie klei, to jest gotowe. Tutaj jest efekt yy, już po wyciągnięciu i wystygnięciu. Tutaj już, masz, już macie po wyciągnięciu z patelni. Nie pokazywałem, celuję, celowo nie pokazuję tego, bo miałem problemy, żeby ją wyciągnąć jednak z tej patelni. Chyba trzeba ją już w końcu wymienić. Ogólnie y, tak to wygląda, przechodzę do, do krojenia.
Zrobiła się fajnie, dokładnie tak jak chciałem, tylko tyle, że przykleiła, przykleiła się do patelni i nie mogłem jej wyciągnąć. No jakoś się udało, ale ogólnie wygląda dokładnie tak jak chciałem. Boczek, warzywa, ziemniaki zalane jajkiem ze śmietaną. Genialne, naprawdę bardzo proste, może nie proste, ale nie wcale takie trudne danie, które naprawdę gorąco polecam. Bardzo popularne, przynajmniej tutaj na Wyspie Irlandzkiej. Życzę wszystkim smacznego. Jeżeli skorzystacie, to bardzo mnie to cieszy. Po filmie zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję. Zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się ludzie. Tymczasem.